Matrymonialne, które odwiedzają głównie ludzie z wyższym wykształceniem. Jedno z nich prowadzi Paweł Niemiec.
Dzisiejsi klienci biur matrymonialnych na pewno nie pamiętają, jak kiedyś takie biura jak nasze były postrzegane. Czasy Janka Serce zdecydowanie minęły i oni nie pamiętają, kim była ta no już trochę symboliczna postać. Najmłodszy mężczyzna, jaki u nas był, to dziewiętnastolatek, szalenie zaradny, bardzo dojrzały. Najstarsze osoby są około siedemdziesiątki. W poprzednich latach było zdecydowanie więcej pań. Dziś zaczyna się to wszystko wyrównywać. Mężczyzna przychodzący do naszego biura jest generalnie osobą bardzo sceptyczną, niewierzącą. Jak to się dzieje, że ta piękna blondynka idąca krakowskim przedmieściem może być klientem naszego biura? Dlaczego ta kobieta, która wzbudza zainteresowanie co drugiego mężczyzny, który siedzi naprzeciwko naszego biura w ogródku piwnym, przychodzi do nas do biura? Ona też ma swoje oczekiwania. Ona też ma dosyć przypadkowości i ma też swoje kryteria, które niekoniecznie muszą być takie bardzo stereotypowe, że ona szuka księcia z bajki, czy ma nie wiadomo jak wygórowane oczekiwania. Oczywiście fizyczność jest ważna i o fizyczności w biurze się mówi. Seks jest w końcu rzeczą, dla której ludzie również łączą się w pary. Natomiast powiem coś, co być może zdziwi. Więcej o potrzebach jakiejś realizacji seksualnej mówią panie. Pracujemy wyłącznie w oparciu o kryteria i nasza rola to rozszerzanie możliwości. I tylko tyle. To, co pozwala na to, żeby rzeczywiście związek ludzi dwojga się udał, to na pewno w pięćdziesięciu procentach dobór, ale drugie pięćdziesiąt procent to świadomość tego rzeczywiście, czym jest bycie razem i o co w byciu razem tak naprawdę chodzi. Bo w trakcie związku nasze postrzeganie partnera, postrzeganie świata rzeczywiście się zmienia i chodzi o to, żeby tych dwoje ludzi ciągle zmieniających się potrafili na nowo odnajdywać jakąś formułę bycia razem. Możemy mówić o osobach, które zostają naszymi klientami, że są to osoby same, a nie samotne. Bycie samemu to często wybór, sytuacja. Natomiast bycie samotnym to często nieumiejętność nawiązywania, pielęgnowania, kształtowania kontaktu z innymi. I to bez wątpienia czasami nasi klienci od nas usłyszą.
O związkach partnerskich, a także o biurach matrymonialnych i ich pośrednictwie w Trójce jeszcze za kilkanaście minut. Matrymonialnego. Pan Darek jest jednym z tych, którzy postanowili skorzystać z usług takiego właśnie biura w nadziei, że to pozwoli mu znaleźć życiowego partnera.
Próbujemy i nagle okazuje się, że to nie takie łatwe, że to w sumie dość trudne. Pojawia się niecierpliwość i pojawia się pomysł biura matrymonialnego. W gazecie trafiłem na ulotkę i pomyślałem sobie, że to może być coś interesującego. Chyba w rozmowie telefonicznej nagle zaistniało to, co wydawało mi się tak ciekawe, interesujące. No to nawiązanie do swatki, czyli to nie jest bezosobowe sprzedawanie pietruszki, tylko jest próba pożenienia, próba znalezienia harmonii między kobietą a mężczyzną, no na tyle, na ile jest to możliwe, na tyle, na ile i ona, i on się odsłonią i będą chcieli powiedzieć, czego pragną i czego szukają.
No i tutaj pojawia się kwestia tego kluczowego ogniwa, czyli biura, jak z tych informacji skorzysta i jak spróbuje zeswatać, czy też no, umożliwić spotkanie, dokonać wyboru, selekcji. W moim przypadku na przykład historia z Anną, którą się poznaliśmy w ten sposób, dzięki biuru, to też chyba jakoś tak nietypowa historia, bo zaczęła się od długich rozmów telefonicznych i fajnego kontaktu takiego intelektualnego, do takiego stadium, w którym mieszkamy pod jednym dachem i jest fajnie, co się z tego porobi, jak nasz związek będzie się rozwijał, czas pokaże.